Jest z dwóch powodów. Po pierwsze, nasze produkty żywnościowe, rolnicze, jak i te wytworzone w przetwórniach, wytworzone u producentów, są w jakiś sposób wyhamowane przed wejściem na rynek czeski właśnie przed okresem świątecznym, gdy ten popyt jest największy. Szczegółowe, drobiazgowe kontrole, przetrzymywanie tych produktów, gdzieś tam kolejkowanie ich, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ktoś czegoś szuka w naszej żywności, żeby stworzyć kolejną aferę, tak jak w przypadku, że sól była nie taka i tak dalej, i tak dalej. A to z kolei uderza bardzo w wizerunek polskiej żywności, w polskiej marki. Dlatego też uważamy, że te działania podjęte przez resort rolnictwa są niewystarczające. Należy wystosować noty dyplomatyczne, zastanowić się nad skargą do Komisji Europejskiej, ponieważ no, jest to czyjeś ewidentne działanie. Tak? Ktoś chce na tym zbudować kapitał polityczny, ktoś chce zrobić interes. Są jakieś doniesienia tutaj, że ktoś z polityków czeskich blokuje to celowo, ponieważ ma duże udziały w rynku handlowym, więc no, to jest poważna sprawa. Tak? My rozpoczęliśmy akcję społeczną Ahoj, sami wypijcie swoje czeskie piwo. Jest to akcja pół żartem, pół serio, ale sprawę traktujemy bardzo serio. Tak? Namawiamy konsumentów, żeby się zastanowili poważnie nad wyborem czeskich produktów, gdy będą robić świąteczne zakupy, naszych polskich konsumentów. Zapraszamy na stronę internetową Ahoj, sami wypijcie wasze czeskie piwo. Świetna strona, świetnie się rozwija, mnóstwo ciekawych komentarzy, zaangażowanie społeczne bardzo dużo, także cieszymy się, że tak się to rozwija i że działanie społeczne przynosi jakieś efekty i rezultaty.
Minister Sawicki mówił już wcześniej, że skargi nie będzie.
Właśnie, no uważamy, że niesłusznie. No uważamy, że ta skarga powinna być, że to działanie powinno być bardziej stanowcze. Zresztą Czesi nie pierwszy raz zrobili coś podobnego. Nie mówimy tutaj o Czechach jako o narodzie, o społeczeństwie, z którym Polska się bardzo przyjaźni, tylko mówimy o administracji, o takich złośliwych działaniach, o przedstawienie Polaków w reklamie znanej sieci komórkowej w bardzo niekorzystny sposób. Tak? Czyli to się składa na całą jakąś strategię polityczną, marketingową, która ma zbudować wizerunek. Czy my się godzimy jako Polacy na zbudowanie wizerunku handlarza tanim badziewiem i towarem? Tak jesteśmy przedstawieni. Jesteśmy narodem, który jest członkami Unii Europejskiej i nie zgadzamy się na takie traktowanie. Tak? Uważamy, że powinny być znacznie stanowsze działania ze strony resortu.
Proste tłumaczeń z Kowalskiemu. Czym skutkuje to przetrzymanie żywności, zanim ona trafi na rynek czeski? No bo wydaje się, okej, no trochę dłużej poleży, ale w końcu sprzedadzą, prawda?
No, proszę sobie zwrócić uwagę. Polski producent, przetwórca, przedsiębiorca wysyła 4-5 kontenerów czy tirów wędlin, kiełbas, serów i tak dalej. I nagle ten produkt ma trafić na drugi dzień do sklepów, na półki sklepowe, żeby konsumenci mogli kupować te produkty. I nagle on jest zatrzymywany na granicy, są wdrażane procedury szczegółowych kontroli i produkt stoi tydzień, 5 dni, 6 dni, 7 dni, zanim trafi na rynek, wchodzi inny produkt lub wchodzi na rynek po świętach, kiedy już tego popytu na produkty żywnościowe nie ma. Jeżeli Administracja czeska blokuje Czechom dostęp polskich produktów na rynek, zresztą tak chętnie przez nich kupowane. To my zapraszamy mieszkańców Czech, zapraszamy Czechów do nas, przyjeżdżajcie do Polski, tu znajdziecie świetne produkty, świetną żywność, kupujcie je, a i dobre piwo też się znajdzie. Także zapraszamy Was, na pewno będą na Was czekały promocje świąteczne i obniżki cen.
A nie ma tutaj pewnego kontrastu? Z jednej strony bojkot czeskich produktów w Polsce, z drugiej strony hej Czesi, przyjeżdżajcie do nas, kupcie nasze rzeczy.
No, w pewnym stopniu jest, no ale to trzeba jakoś zareagować, tak? Trzeba jakoś zareagować, coś trzeba zrobić. No, takimi instrumenty, jakie mamy, no to staramy się odbić piłeczkę w taki sam sposób, ani mniej, ani więcej, tak? Może nawet mniej można powiedzieć, bo to tylko akcja społeczna, a nie blokady administracyjne, które faktycznie zatrzymują ten towar na granicy. Dziękuję.